Siatkarki reprezentacji Polski walczą o strefę medalową Mistrzostw Europy. W rozgrywanym w Płowdiw w Bułgarii ćwierćfinale rywalkami biało-czerwonych będą aktualne wicemistrzynie Starego Kontynentu. Turcja-Polska. Dzisiaj od 19:20 w Polsacie Sport. Początek studia o 18:30. Po paniach do gry wejdą panowie. Mistrzostwa Europy siatkarzy także odbędą się w 4 krajach. Biało-czerwoni swoje mecze grupowe rozegrają w Krakowie, a decydująca walka o medal odbędzie się 19 września w katowickim Spodku. Wszystkie mecze Mistrzostw Europy mężczyzn od jutra na sportowych antenach Polsatu. Po długiej przerwie do gry wracają eliminacje piłkarskich Mistrzostw Świata. Jako pierwsi rywalizację rozpoczną piłkarze Kazachstanu i Ukrainy. Transmisja jutro od 15:50 w Polsacie Sport Ekstra.